Cześć wszystkim, kolejnym blogu to gołębi. Sobie patrzcie, jak fajnie łazi. Poleciał już. Też fajny gołąb. Patrzcie, a w tym wolierze są fajne. Fajnie się tam bawią. O, te, o tego mam, muszę dzisiaj na filmiku czarnego białego złapać. To sobie ładnie siedzi. Tak, chodźmy, złapiemy go. Tu mam garłacza czeskiego, boi się trochę. O, tak krzeszy, jak tamten. To jest mój koleżka. Ma z dużo siły. O, chyba od pomorskiego trochę słabszy jest. Ale pomorski jest tam na górze. A, a, ten, a ten to trochę dziki jest. Zobaczcie, jaki mój garłacz odleciał. O, pocztowy się trafił, kurde. Może tego zwykłego białego kupimy. Nie? To krokusik musi być. Teraz mam swojego młodzieńca łapcie. Łapcie, uczy i patrzcie. Bo będziesz kiedyś najstarszym gołębiem. I będzie duży. I lajki. A tu subik koło tego. Palcem. A tu mój gołąb. Tak, idziemy dzisiaj spać. Chodź. Do gołębie trzeba mieć dobre przystosowanie. Bo mogą sobie... O. A może zobaczymy tego białego niebieskiego? Czy pocztowego mamy? Pocztowego, pocztowego, patrzcie. Kolejny asystent nie, ten czerwony skrzydłami to nie. Zobaczcie, to tamten robi mój ulubiony pocztowiec. To mój ulubiony pocztowiec, a tam fikołki mam ich chyba z trzy? To są drugie. Krokusa by dało się złapać, patrzcie. A może fikołka? Nie, fikołka. A tamten to nie dalej na sowce. A ten się zimno jemu. Cały dzień się trzęsie, no. A ten sobie poleciał. Jakby, jakby tego z białego złapał, no. Oni są dzikie, ale złapie się ich. Pasi, pasi, kozy. To nie są kozy, to są kły. Teraz się nie boją dzikusy. A patrzcie, jak ja przejdę, o tutaj złapię. Jakby była dziura, no. E. Fajnie. Zrobiłem fajnego drifta, no. Tutaj ja mam górniczą trasę. Górnicza trasa.
Kukusik wlazł i jak weszedł. A to nasz wyśwak. Nie, mnich. On zawsze robi tą dziurę wolić, ale nie udaje się. On się tak boi. No patrzcie. A to moje gołębie, tam? No ale mnie popsuli perspektywę, zobaczcie. To mój zabytek na zawsze gołębniku. Zawsze mnie pobudzą. A to. Przypominam was o tym kanale. I tutaj mamy subskrypcję. O tutaj podajcie na tą subskrypcję, mamy ją rozwalić jak pięścią. A tu do Sajmonika musi być subskrypcja. Kto go nie zna, ten trudno. Będzie nie wiedział rolnictwa. Patrzcie, patrzcie. O tam sobie łazi krokusik, a tam dwa mnichy. Patrzcie. A tu krokusik, dwa. Sobie spoczywają. Nie bójcie się gołębi. Zawsze jak ktoś się boi gołębi, to się dzieje takie coś, że bo gołębie odczuwają ten czas. W gołębniku mnichy zawsze lubią siedzieć w gołębniku, bo są napompowane i są fajne. A ja sobie tak patrzę i sobie patrzę, co oni robią. Te krokusiki sobie siedzą. Ta krokuska sobie siedzi. Z chłopakiem nie. A to sobie idą parami, patrzcie. Ten przeskoczył jak parkurowiec. A parkurowiec to wiecie co to jest? On wszystko umie. Umie do tyłu zrobić to, to, to. A najlepiej gołębie takie sobie zrobili, to gdzieś musicie dać na to subskrypcji. Patrzcie, jak się patrzył.
O, ten to fajnie zrobił. Nogą, tak? I tak o. Może zaraz jak spadnie, to będę żałował. Ła, ja sobie patrzę na gołębie środki. O, o, mój nagrywa tego. A tam jak widać, że oni tam są dzikusami dają. A ja dzikusy, to mogą być dzikusy. Dzikusy gołębie to są takie inne od tych gołębi, bo gołębie dzikie. E... Nie się dzieje z gołębiami. To jedziemy teraz na dwór. Tylko nie, tylko mnie mały asystencik przeszkadza. Kot. A tam łazi ten czarny. Pamiętacie z filmika Mongo? Mały asystent pilnuje gołębi, żeby nikt do niego nie wlazł. Taki słodziaczek kotek. Taki lubiany siebie. Masz mi pilnować gołębi, okej? On się posłuchał, on to słyszy. Patrzcie, ze mną śpi i ogląda gołębie. Teraz mi gruchotał, widzisz? Widzicie widzowie kotkiem? A tu fajnie, zobaczcie. Muszę kota wziąć do góry. Patrz, co tam jest. Kot się kręci, bo nie lubi, idzie spać. A tamten to chyba młody się zrobił z takiego. Bo młodego też nie widzę. Może urósł. Dajcie mi komentarz, jak będziecie widać młodego tu. A tego chyba kołysze kota i sobie ogląda ze mną. Może to ten urósł, może to ten urósł. Kiedyś pamiętacie z dzikim gołębiu? dwa tysiące dwieście. Gdzieś się mojego gołębia dzikiego zawsze do mnie przychodzi. Na oknie sobie patrzy, co ja tam kombinuję. Jak ja gdzieś jadę, to on zawsze pilnuje mojego domu. No takie, takie o, fajne, bo jak coś mi się stanie, wiecie co, to on przyjdzie do mnie i tego będzie mi gruchał po prostu. Patrzcie, to gołąbek był przed chwilą. Może zaraz może przyleci. On dzisiaj do mnie przyszedł odwiedzić. O, tam siedzi, o tam na prądzie wysoko, tam.
On czasami teraz do nas przychodzi. Trochę ciepło, nie, nie, trochę zimno. Mi się mówi ciepło, pół zimnem. A to moje calusy. A tamten schudniał. Daje mnie się jakiś chudniał. Kot się poprawia. Bo się poprawia. Może oni mają jakąś dietę. Bacie się odzywają teraz. Oni sobie coś tam rozmawiają. Widzicie, duże gołębie macie. Porównywać to się można. Patrzcie, jak ci gołąbki sobie tam siedzą. Bo je lubią, patrzcie, patrzcie. A tutaj, a tutaj muszę przekręcić, bo mi się już rozwaliła trochę. Ale to tam przekręcisz parę minut i tyle. Parę sekund nawet. Mi polecił kratę tam na górze. Ale ja zaraz tam zamontuję, już idzie krata. A tutaj kotek też prosi o to. Tutaj subskrypcja na paluszku kocika. Subskrypcja. A tu fajny kotek. I z wami się żegnam. Pa. A tu sobie siedzą gołębie. Fikołeczki, pocztowce i bialutkie zwykłe. Oj. I patrzcie, jakie fajne gołębie. Patrzcie. Jakby listek. Patrzcie. Oni, moje się bronią, moje gołębie się bronią. Aha. No, koty się, kocie. A tu widzicie, dlaczego nic tutaj nie stawiam? Jak mam tu kratę też? Bo tu jest moja klata. Mogę wam pokazać.